Rozdział pierwszy. Skarb Ogonkowa. W Ogonkowie panował zwykły, spokojny poranek. Detektyw Chrumpciok, znany ze swojego błyskotliwego nosa i niezrównanej intuicji, kończył analizę sprawy znikających kur z farmy pana Kogucika. W jego biurze, pachnącym kawą i papierem, panował porządek, przynajmniej jak na standardy Chrumpcioka. Hmm, mruknął do siebie, trzymając lupę nad piórem znalezionym na miejscu przestępstwa. To na pewno nie kaczka. Ale czy kura? Może indyk? Nagle jego rozważania przerwał gwar, który niósł się ulicami miasteczka. Wyglądało, jakby wszyscy mieszkańcy naraz wybiegli z domów. Co to za harmider? Detektyw zmarszczył ryjek. Nim zdążył wstać, drzwi jego biura otworzyły się z hukiem. Chrumpcioku, musisz to zobaczyć! Zawołał burmistrz Ogonkowa, pan Ryjek, wpadając do środka z zaskakującą energią. Chrumpciok zauważył, że burmistrz trzyma w kopytkach starą, zakurzoną mapę. Co to takiego? Zapytał detektyw, mrużąc oczy. Robotnicy znaleźli ją na strychu podczas renowacji starej części ratusza, wyjaśnił burmistrz, rozkładając mapę na biurku. Spójrz! To wygląda na sieć tuneli prowadzących do skarbu ukrytego w lesie. Mapa była pełna dziwnych symboli, zakręconych linii i małych notatek zapisanych piórem. Mimo swojego doświadczenia Chrumpciok nie mógł od razu zrozumieć, o co w niej chodzi. Hmm, skarb, mówisz? Detektyw podrapał się po ryjku. I to akurat w czasie, kiedy kur w miasteczku zaczyna ubywać. Ciekawe. Nie minęła godzina, a wieść o mapie rozniosła się po całym Ogonkowie. Mieszkańcy, zaintrygowani wizją skarbu, rzucili się w las. Pies Tropik zorganizował grupę poszukiwawczą, a kret Henryk zapewniał, że jego znajomość tuneli jest nieoceniona. Plac zabaw zamienił się w bazę wypadową dla kolejnych ekspedycji, a las szybko wypełnił się dziurami. Chaos rósł. Kaczka Cecylia kłóciła się z szopem Wacławem o znalezione ślady, a pan Królik zaczął sprzedawać specjalne mapy za marchewki.
Chrumpciok westchnął głęboko, widząc bałagan, jaki wywołała mapa. Może i skarb to coś ciekawego, ale ja mam swoje śledztwo dla pana Kogucika, mruknął. Choć obiecałem burmistrzowi, że zerknę na to później. W głębi duszy czuł, że sprawa mapy może być bardziej skomplikowana niż się wydaje. Rozdział drugi. Czas na śledztwo. O poranku sytuacja w Ogonkowie była katastrofalna. Plac zabaw przypominał pobojowisko. Huśtawki i karuzele zostały przesunięte, a piaskownica zamieniona w dziurę tak głęboką, że młody Jerzyk Miecio z sąsiedztwa prawie do niej wpadł. Mieszkańcy, zwykle życzliwi i uśmiechnięci, teraz kłócili się o każdy możliwy trop prowadzący do skarbu. Lisiczka Marta i borsuk Wacław krzyczeli na siebie, stojąc nad rozkopanym kawałkiem ziemi, który oboje uznali za kluczowy ślad. Tymczasem wilk Sebastian otworzył stoisko z profesjonalnymi narzędziami poszukiwacza, na którym sprzedawał patyki i łopatki w zawyżonych cenach, a szpak Gustaw oferował ekskluzywne mapy, które sam rysował na kolanie. Każdy próbował zyskać coś na tej gorączce skarbu. Las, wcześniej zielony i spokojny, został rozkopany w tak wielu miejscach, że przypominał ser szwajcarski. Drzewa miały odsłonięte korzenie, a na ścieżkach pełno było porozrzucanych narzędzi. Chaos był tak wielki, że nawet burmistrz pan Ryjek, zwykle opanowany, chodził z miną pełną bezradności. Chrumpciok w swoim biurze siedział nad niedokończonym raportem ze śledztwa o znikających kurach. Jego ulubiona lupka leżała na stole, a obok niej piętrzyły się papiery. To koniec, powiedział do siebie, przeciągając się. Nie mogę dłużej ignorować tego chaosu. Muszę zbadać tę mapę. Wziął mapę z biurka, wcisnął na głowę swój ulubiony kapelusz i ruszył w stronę biblioteki. Biblioteka Ogonkowa była miejscem, w którym czas zdawał się płynąć wolniej. Stare półki uginały się pod ciężarem ksiąg, a powietrze pachniało kurzem i papierem. Sowa Klara, bibliotekarka, poprawiała właśnie swoje okulary, gdy Chrumpciok przekroczył próg. Dzień dobry, Chrumpcioku, powiedziała swoim spokojnym, melodyjnym głosem. Co cię sprowadza? Pewnie kolejne wielkie śledztwo.
Klaro, mam dla ciebie wyzwanie. Chrumpciok wyłożył mapę na stół. Znaleziono to podczas renowacji ratusza. Wszyscy myślą, że prowadzi do skarbu, ale ja mam wrażenie, że sprawa jest bardziej skomplikowana. Klara nachyliła się nad mapą. Jej oczy za szkłami okularów rozbłysły zainteresowaniem. Hmm, to rzeczywiście wygląda na coś niezwykłego. Widzisz te linie i symbole? Zapytała, wskazując na zakręcone linie przecinające mapę. Mam wrażenie, że to coś więcej niż zwykła mapa. Poczekaj, przyniosę księgę, która może nam pomóc. Chrumpciok obserwował, jak Klara zgrabnie przemieszcza się między półkami. Po chwili wróciła z grubą księgą o postrzępionych brzegach. To kronika Ogonkowa. Jest tu wiele informacji o historii naszego miasteczka. Może znajdziemy coś o tej mapie, powiedziała, otwierając książkę. Chrumpciok i Klara zaczęli przeglądać stronę za stroną. Księga była pełna rysunków, notatek i opowieści o dawnych czasach. Po godzinie intensywnego poszukiwania sowa natknęła się na fragment, który przykuł jej uwagę. Spójrz tutaj! Zawołała, wskazując na tekst. Mowa tu o jeżozwierzu Stefanie. Był genialnym inżynierem, który mieszkał w Ogonkowie ponad sto lat temu. Zbudował coś, co nazywano wodociągowym sercem miasteczka. Może mapa dotyczy właśnie tego? Chrumpciok zmarszczył ryjek. Wodociągowe serce? Co to dokładnie oznacza? W czasach Stefana Ogonkowo miało jedną z najbardziej zaawansowanych sieci wodociągowych w regionie, wyjaśniła Klara. Ale po jego śmierci system został zapomniany. Może mapa pokazuje, gdzie znajduje się główny zbiornik wody. Detektyw przyjrzał się mapie jeszcze raz, tym razem uważniej. Te zakręcone linie, zaczął mówić powoli. To mogą być stare rury, a te symbole wyglądają jak oznaczenia punktów kontrolnych. Ale dlaczego ktoś miałby to wszystko ukrywać? Może w czasach Stefana było to zbyt zaawansowane, by mieszkańcy mogli to zrozumieć, zasugerowała Klara. Albo po prostu uznano, że system nie jest już potrzebny.
Chrumpciok poczuł, że zbliża się do rozwiązania. Przez kolejne godziny analizował mapę i czytał zapiski z kroniki. W końcu, gdy słońce zaczęło zachodzić, dokonał przełomu. Klara, mam to! Zawołał. Mapa rzeczywiście prowadzi do głównego zbiornika wody. To miejsce w lesie, niedaleko starego dębu, który mieszkańcy nazywają strażnikiem lasu. Klara uśmiechnęła się. Wiedziałam, że jeśli ktoś to rozgryzie, to będziesz to ty, Chrumpcioku. Bez ciebie by się to nie udało. Teraz muszę przekazać te informacje burmistrzowi, zanim mieszkańcy rozkopią las do reszty. Detektyw wstał, wziął mapę i ruszył w stronę ratusza. W głowie miał już plan, jak wyjaśnić mieszkańcom, że prawdziwym skarbem nie są złote monety, a coś o wiele cenniejszego. Woda, która mogła poprawić życie całego miasteczka. Rozdział trzeci. Zaskakujące odkrycie! Gdy Chrumpciok dotarł do ratusza, atmosfera była równie napięta jak w całym Ogonkowie. Burmistrz pan Ryjek biegał nerwowo po sali obrad, próbując uspokoić rozwścieczonych mieszkańców, którzy domagali się wyjaśnień. Kaczka Cecylia i borsuk Wacław wciąż krzyczeli na siebie, a wilk Sebastian rozkładał swoje narzędzia poszukiwacza na stołach ratusza, reklamując je jako ostatnią szansę na sukces. Chrumpciok wszedł pewnym krokiem, trzymając mapę w łapie. Zatrzymał się na środku sali i wyciągnął gwizdek, który zawsze nosił w kieszeni na specjalne okazje. Głośne sprawiło, że wszyscy umilkli. Szanowni mieszkańcy Ogonkowa, powiedział detektyw donośnym głosem. Mam rozwiązanie tej zagadki. Proszę o chwilę ciszy, a wszystko wam wyjaśnię. Wszyscy spojrzeli na Chrumpcioka z mieszanką ulgi i niepewności. Ta mapa, zaczął, unosząc ją w górę, nie prowadzi do skarbu w złocie ani klejnotach. Jest jednak o wiele cenniejsza, niż moglibyście sobie wyobrazić. Oto dowód na to, że nasza społeczność posiadała kiedyś zaawansowaną sieć wodociągową zaprojektowaną przez genialnego inżyniera Jeżozwierza Stefana.
W sali zapadła cisza. Tylko królik Filip wymamrotał coś pod nosem o zmarnowanych inwestycjach. Ta sieć wodociągowa, kontynuował Chrumpciok, mogła zaopatrywać nasze miasteczko w wodę nawet w najtrudniejszych czasach. Główny zbiornik wody znajduje się pod strażnikiem lasu, naszym starym dębem, który do tej pory był świadkiem waszych poszukiwań. Zamiast szukać złota, możemy odkopać coś, co zapewni nam stabilność i dobrobyt na długie lata. Burmistrz pan Ryjek uniósł wąsy w zdumieniu. Chrumpcioku, czy jesteś pewien? Zapytał, podchodząc bliżej. Ona na pewno nie prowadzi do skarbu? Absolutnie, odparł detektyw. Widziałem dokumenty w bibliotece. Potwierdzają, że ta sieć była jednym z największych osiągnięć technicznych w naszej historii. Musimy ją odbudować, zanim chaos zniszczy całkowicie to, co jeszcze pozostało. Mieszkańcy zaczęli szeptać między sobą. Kaczka Cecylia w końcu odezwała się. Więc to nie skarb, ale czy to na pewno warte tego wszystkiego? Chrumpciok uśmiechnął się. Czasami to, czego szukamy, nie jest tak ważne, jak to, co odkrywamy po drodze. Nasze miasteczko potrzebuje stabilności i współpracy. Jeśli zaczniemy działać razem, możemy nie tylko odbudować wodociągi, ale też naprawić relacje, które zostały nadszarpnięte przez ten chaos. W tym momencie burmistrz pan Ryjek zawołał głośno. Chrumpciok ma rację, musimy działać wspólnie. Ogłaszam, że od dziś mapę traktujemy jako naszą wspólną spuściznę, a wszyscy chętni mogą pomóc w odkrywaniu i odbudowie wodociągów. Tłum wybuchnął oklaskami. Nawet wilk Sebastian zwinął swoje stoisko, deklarując, że użyczy swoich narzędzi za darmo. Następnego dnia Chrumpciok, burmistrz i grupa ochotników wyruszyli do strażnika lasu. Miejsce, które wcześniej przypominało pole bitwy, teraz zostało uporządkowane dzięki wspólnemu wysiłkowi. Detektyw wskazał miejsce, gdzie według mapy znajdował się główny zbiornik. Tutaj, powiedział, wskazując na ziemię, zacznijmy kopać. Po kilku godzinach pracy mieszkańcy odkryli metalowe drzwi wkopane w ziemię. Były pokryte rdzą, ale wciąż solidne. Po wspólnym wysiłku udało się je otworzyć. W środku znajdowały się nie tylko stare rury, ale także narzędzia i dokumenty jeżozwierza Stefana.
To niesamowite! Zawołał burmistrz pan Ryjek, trzymając w łapach dziennik Stefana. Możemy nie tylko odbudować sieć wodociągową, ale też nauczyć się czegoś o historii naszego miasteczka. Mieszkańcy, widząc owoce swojej współpracy, poczuli dumę. Kaczka Cecylia i borsuk Wacław uścisnęli sobie łapy, deklarując koniec waśni. Po kilku tygodniach intensywnych działań udało się częściowo przywrócić starą sieć wodociągową. Woda płynęła czysta i chłodna, a Ogonkowo odzyskało spokój. Mapa została oprawiona w ramkę i zawieszona w ratuszu jako symbol współpracy i jedności. Chrumpciok, zadowolony z dobrze wykonanej pracy, odpoczywał w swoim gabinecie. Na biurku czekał na niego karton jego ulubionych pączków z malinowym nadzieniem od burmistrza. Kolejna zagadka rozwiązana, brawo ja, powiedział do siebie, biorąc gryza pączka. Ciekawe, co przyniesie jutro. Za oknem słychać było śmiech dzieci bawiących się na nowym, uporządkowanym placu zabaw. Ogonkowo wróciło do swojej harmonii, bogatsze o nowe doświadczenia i historię, która będzie opowiadana przez lata.